Halo, Karthus! Halo!
Halo, halo Karthus, witam wszystkich w prezentacji bohatera League of Legends na celowniku Nervarien, człowiek mop.
Także słuchajcie, jest z nami najprzystojniejszy, najmądrzejszy, z wybitnym poczuciem humoru, komentator sportowy, a ten po prawej na zdjęciu to Damian.
Umiejętność pasywna, czyli wyśmianie. Nervarien co jakiś czas gardzi przeciwnikami, dzięki czemu bajtuje ich do siebie, a później jego team odwala całą robotę.
Ja, ja nic nie robię. Ja nic nie robię.
Q, czyli kurwa Damian. Umiejętność działa pasywnie oraz daje Nervarienowi plus pięćdziesiąt do spierdalania przed przeciwnikami.
No jeszcze jedną gierkę sobie zagram. No. Skarbej. Tyle w ciebie.
Kurwa, Damian, dopiero weszłam do domu.
W. Illuminati. Nervarien tworzy znak trójkąta oraz zadaje wszystkim przeciwnikom przed sobą dwieście damage'a plus jego A D. E, czyli Dzida. Nervarien rzuca Dzidą i zadaje tyle damage'a, że to się fizjologom nie śniło.
Co? Ty przeszło to przez ryj! Jak ta dzida nie weszła? Proszę mi to wytłumaczyć.
Ulti, czyli gin gościu. Nervarien zadaje tysiąc damage'a.
Ile?
No tysiąc. Dobra, już będę cicho.
Hehe.
Więc to by było na tyle. Jeśli się podobało, można zostawić łapkę w górę, czy tam suba. No, no co kto lubi ogólnie, no. No więc nara.
Czy to prawda, że ludzie z dreadami śmierdzą gównem? Nie, to twoja matka.
Yeah, boy.